Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Na CaseHugu jesteśmy oczywiście. Kodzik Rudson, 20% bonusu, darmowe 4 zł na start oraz także takie oto skiny do zgarnięcia w giveawayu 4 skineczki, więc można sobie wpłacić i mieć szansę na otrzymanie takiego skina. A my tutaj w case battle'ki sobie wejdziemy. I coś tutaj dzisiaj poszalejemy dzisiaj. Mam nadzieję, że tutaj będzie tutaj można takich żadnych błędów nam wyskakiwało. Te bitwy będzie nam się dawało je robić. Bo nie wiem, czy to jest błąd strony, czy tutaj u mnie, ale czasami się zdarza tak, że po prostu jak bitwę chcę zrobić, to wyskakuje po prostu błąd. I tej bitwy się zrobić nie da i daje nam Dragon Lore na pierwszego skina. Czy wy to widzicie? Jak to kurczę tutaj daje? Jeszcze Royale. Co Royale? No nie ma w Royalach, ale na pewno coś mocnego. Dobra no. 130 tysięcy sobie udało zrobić jedną bitwą, nie? To jest naprawdę niesamowite. To jest niesamowite. Weźmy sobie na Jokera. Spróbujmy sobie tutaj teraz coś fajnego wydropić. 17 tysięcy, ok. Teraz dopiero w ogóle ile płacimy za całość? 18,5. No dobra, więc tutaj trzeba jakiegoś profitu, dobra, ok. No tak, żeby dało z 50 najlepiej. Ok. Dobra, jeszcze raz. No, nie jest źle, nie jest źle. Nie jest źle. No, chore pieniądze, chore pieniądze, to jest naprawdę, kurczę, jak się te Jokery gra, to kurczę, niesamowicie potrafi dawać, po prostu nie ma co ukrywać. Okej. Okej. Kurczę, jakiś taki dobry trał by się przydał. Czekaj, ile płaciliśmy za to wszystko? 58 tysięcy. Ja ma jednej Dragon Lore nie dało. Ej, lepiej się naprawdę skrzynki otwierać. Dobra, sprzedamy to wszystko i uciekamy stąd. Kurczę, no. Nie wiem, co tutaj powiedzieć. Weźmy sobie jeszcze takich spiderów. Zróbmy bitwę na 5. Na 3 graczy. I zobaczymy, co tutaj sypnie. I czy coś fajnego tutaj wypadnie. Ten odcinek się naprawdę taki zrobił kurde dynamiczny, że to już do przesady aż nie wiem, jakie tutaj chore pieniądze zostały kurczę obrócone. Niesamowite. Dobra, zobaczmy teraz, czy coś wypadnie fajnego. Okej, Safir i tutaj są dwa ruby. Grubo, grubo, naprawdę grubo. Naprawdę znowu, kurczę, kolejna bitwa i kolejny daje. Fajnie, fajnie jest naprawdę.
Dobra, będziemy mieli znowu 100 koła w ogóle. Nie wiem, tak to pisał, byśmy teraz wygrali. Ale serio, patrząc na historię moich bitew. Jeśli patrzysz historię bitew, moje bitwy, to jest tak. Win, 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 przegrana, przegrana, win, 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 przegrana. Wow. Jest to niesamowite naprawdę. Ile my tutaj pitosu, kurczę, zgarniamy. W ogóle te bitwy wygrywamy fajnie. No bo to mają naprawdę niższe win rate'y. Ale no kurczę, serio, to szczęście jest naprawdę bardzo po naszej stronie. Teraz zobaczcie, jak damy bota, to boty mają po 19% win rate'a. Czyli praktycznie no boty mają niecałe 60%, a my mamy 40%, nie? Na to, że wygramy. I naprawdę to jest, kurczę, serio odczuwalne, że jakby u nas jest ten win rate wyższy niż u botów. Znaczy, no zobaczcie, okej, no teraz raczej nie wygramy tego, po prostu nitro wyciągnął. Ale no serio, kurczę, nie jest naprawdę źle. W ogóle też bitwa za 13 tysięcy, a daje 50 koła, nie? Mocne, mocne. Dobra, jeszcze jakąś batelkę sobie zrobimy. W ogóle, kurczę, serio, tutaj od razu każdy nikt nie czeka, bo się naprawdę czasami z graczami, jak masz z graczem 50-50, a z botem. No wrzućmy sobie znowu te parę, kurczę, skrzyni jakieś tutaj. Jak masz graczem 50-50, a teraz ja wybieram bota i... Kurczę, no dobra, nie wiem, jak to jest liczone. Znaczy, wydaje mi się, że jest liczone na 4, no ale tak, no teraz jak ja zagram z botem, to raczej tak nie działa, że ja mam 81% szans na wygraną, nie? No raczej nie. Ale kurczę, no serio. Kurczę, no serio, naprawdę wydaje mi się, że za większość tych bitew to zawsze na moją korzyść jest rozstrzyganych. Bo naprawdę te boty mają te win rate, kurczę, niskie. Więc naprawdę jest warto grać. No zobaczcie, jak nam tutaj dopisuje szczęście, to jest, kurczę, wręcz niesamowite. To jest wręcz niesamowite. W ogóle znowu będzie ta bitwa miała, kurde, w puli 100 tysięcy. To też jest, kurczę, chore. Zobaczmy, że ile tutaj się skończy. Okej, to jeszcze dobra, myślałem, że przegramy, ale 10 koła zrobiliśmy z 26, nie? To jest naprawdę chore, kurczę. Chore. Dobra, weźmy jeszcze sobie jakąś bitwę. No jakąś, kurczę, bitwę, no takie coś nas stać. 62 tysiące sobie zrobimy. I zobaczymy, czy coś na niego sypnie. Mogę w sumie zrobić od najtańszej do najdroższej skrzynki. No ale czy to by coś dało? A tutaj Hola już sobie bot poker wyciąga. No i chyba, widzowie, chyba przechwaliłem nasze szczęście, bo zobaczcie, jak tutaj sypie, kurczę, dla bota pokera, no tutaj jest w ogóle jakaś szansa na odrobienie tego. Byśmy musieli dostać dwa royale z rzędu. Oj, chyba już jest bez szans, tak jak teraz myślę. O, jeszcze tutaj chyba dobre glovesy. Okej. Okay. Doppler Ruby nas uratuje. No nie uratuje.
Też 108 tysięcy w ogóle takiej bitwy, nie? Dobra, jeszcze raz tego samo zrobimy. I zobaczmy. Zobaczmy, czy coś sypnie. Okej. Ej, kurczę, widzowie, czuję, że to bitwę wygramy, a będziemy mieli 20 tysięcy. Ja pierdzielę, teraz zabiera, co? Ale teraz zabiera. Okej, ale te wajsy też... Ej, wajsy wyglądały naprawdę na bardzo ładne. Tu wiadomo, tylko okej. Zobaczmy, czy tutaj coś jeszcze da na koniec. White Lotus, no ale w stanie słabym. Ale dobra. Troszeczkę zrobiliśmy. Kończymy już takim saldem. Kałach jest w giveawayu, to całkiem fajnie, więc nie będę może dokładał. Dobra, dziękuję za odcinek. Kodzik Rudson. Umożliwiam takie skiny do wygrania. Do zobaczenia. Siemanko, cześć.